Witam was bardzo serdecznie. Zagram sobie w Lola. Jest ze mną Kubek. Już tam coś chyba powyzabijał. Jesteś w USA czy w Rosji? O, w moim teamie jest. Znaczy w teamie. Wbij do mojej drużyny, bo jest pusta. Znaczy pusta jak pusta. Ze strzelbami latają?
Tak średnio.
Czyli nie muszę brać strzelby. Dobrze. Weźmiemy sobie... A, F2000. U, ale mam cicho BF-a. To nie jest hardcore, nie?
Nie.
Mam strasznie cicho BF-a.
Nie wierzę, zabił mnie siódmy level.
Wow. Dobra. Mi się... Kurwa. Wow, wow, wow. A, już chciałem z noża, ale... Dobra, dwa podniesienia tam. Ile już punkcików? Jeszcze sobie podgłośnię opcję.
No nie, na wszystkim się amunicja skończyła.
<laughs> Poważnie? To spoko. Szacuneczek. No to podnieś, nie? Coś.
Ale mówię, że nie.
Wow, co ten koleś... No nie. No jest. Strzelbą już przeginają. Zabity frajer. Kurde. Mam śmieszne bugi. Ojejku, może jakiś inteligentny temat poruszymy w trakcie tej rozgrywki, Kuba. Co?
No, coś możemy.
Co to ostatnio? Ostatnio mówiłeś o jakimś, kurde, autorze... No tak, nie wiem, nie ma to jak niedźwiedź. Mówiłeś o jakimś autorze kiedyś, jakiejś książek. Już tak...
Graham Masterton.
Opisz, przybliż nam jego dzieła, proszę.
Wolałbym nie. Jeszcze mnie posądzą o coś.
Kurde, nie wierzę.
Głupi cwelu, chodź tu.
A mój.
Nie, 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 nie.
A i drugi już. Myślałem, że... Chciałem tamtego, co tam jest tak bardziej w kontenerze, to ja by do mnie chciałem go z noża. No ale... A! No nie wierzę, że animacja mi nie weszła. Już z noża. No bo zacząłem jeszcze na odwrót, że z noża zaczynam siekać.
Nie, chyba biorę strzelbę, bo to się tak źle skończy zaraz. I cioty poznają, co to jest ból wyrwania ze strzelby.
Dobra, ja mam inne problemy, tych ciot na razie nie widzę.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Boże, jak... 87 asysta. O, z noża! Nie wierzę! Fajna byłaby animacja, żeby można było też rzucić nożem.
Cze? I frytki do tego.
Ale wiesz, w sensie tak... No
Co ty w koda grasz, żeby nożem rzucać? O, nie, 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 nie. Chyba bierzemy strzelbę i koniec dobroci dla zwierząt.
<laughs> zabiłem. <laughs> Co to było? Z kolei biegaliśmy w kółko i kto... Niestety zabił on mnie nożem, nie ja go. Już nie było czasu na przeładowanie. 150%.
O, awans, jeee,
No nie wierzę, ja mam tylko 1700 punktów. Jestem nad tobą, wolol. Długo grasz? Dzisiaj już, Kubek?
Nie. To jest... No, połowa tego meczu to jest cały rozegrał.
Kurde! Jaka jest frajda latania z 1% życia mu został? Po cholerę oni latają z tymi strzelbami. No ja też mogę zacząć latać ze strzelbą, no.
No ja już biegam, bo się wkurzyłem.
No proszę cię, no ej. Trochę zmysłu hardkorowości.
Nie, nie będę frajerom dawał forów. No przepuść mnie tam, głupku.
No i to mnie mówisz.
Dobry koleś.
No. Strzelba i siepiemy. A ty jesteś w przeciwnej drużynie.
No właśnie nie.
Tak.
Byliśmy po prostu za dobrzy. Przed chwilą patrzyłem, to byłem nad tobą. Muszę posnajpić, bo życia nie mam. Dobra, idę. Jezu! Ja się przestraszyłem. Mhm. Okej, oni są. Wow. Lewy ghost. Kurde. No nie wyjdę wyżej, nie? No po prostu.
Ty jesteś w USA czy w ruskich w końcu?
W ruskich.
O, przykro mi. Znaczy znowu coś zrobię coś tak fajnego, że powiem pozdrowienia z Rosji i... Gdzie wy jesteście, no?
Kurwa mać. Chyba wezmę sobie snajpera, bo mnie
Nawet o tym nie myśl. Kurde, granatami mnie zajadą zaraz.
A,
4% życia.
This is new day, you know how I feel.
O, apteczka! O! Jaki koleś, kurde, zwiał stąd zamiast mi pomóc. O, ty gnoju. Idę tam. <laughs> Zabiliśmy się z gościem nawzajem. A mnie podnieśli, loser.
No, co to miało być? This is new day, you know how.
Kuba, czy ty snajpisz na moście?
Nie.
Mieć tam snajpera i mi się to nie podoba, bo nie lubię tam snajperów. Co to ma być asysta? Siódmy. Kurde, od tyłu mnie zaraz. A przerzuca strasznie ludzi.
Ja pierdolę.
Kurde, amunicji mi brakło. Dobra. O, ale to no, spam point chcieliście wbić. No nieładnie, nieładnie. Kurde, AS2, też lubię tą broń. Dzisiaj sobie gram. A czym grasz, Kubuś? Strzelbą?
Nie, snajperką.
Wow, ale mnie resło. Centralnie na wrogu.
Co to w dupę ma być?
No co?
This is new day, you know how I feel.
O, dobra, ten dobrze rzucił pod ścianą. Koleś, nie, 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 nie ślęcz tam. No kurde, No a i znowu ten. No nie, nie znowu. Myślałem, że... Skampery.
Gdybym lepiej umiał headshoty walić, to byłbym promasterem.
Wow, ale się wbiłem kolesiowi. 3-2 dla mnie. Muszę więcej, więcej. Kurde, do kitu rozstawili znacznik odrodzenia.
O, headshot strzelec wyborowy 127 metrów.
Ładnie.
Aha, aha. Suck my balls.
Już wystrzelałeś się? Uuuu! Już myślałem, że zdążę. Tak fajnie przy... No, przeładujmy. Gdzie ten kamp?
O nie, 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 cwaniaczku. Nie ze mną to nie mam tego. Ja pierdolę, kurwa mać. Chyba idę zaraz spać.
Kurde, koleś się zbugował i w tym leżał. 200 punktów i bym podskoczył. Wow, ale mnie lewego z od tyłu wziął. No już trzeci. Kurde, teraz 1000 muszę nabić. Wow. Kurde, <laughs> jest więcej stopów w tym. Trzeba by punkty teraz nawalić jak. Kurde, te pani. Gra od początku. Wow. Ale tu nas zeszedł od tyłu.
W dupie wychodzę, mam to w dupie. Nie będę grał w to gówno. Koniec.
Kuba, nie płacz. Spróbuję zmienić teamy.
Gówno. Gram sobie w Need for Speedach od Persy.
A, to jest ten taki stary strasznie, nie?
Nie.
Nie? A! Pod światło nic nie widziałem. Kuźwa. Ło, no kocham te respy po prostu. Są tak czadowe. Czasami to aż po prostu boli. Kurde, już do respi.
O, patrzcie, jak nas respi, to jest tragedia, powinni nad tym popracować. No, trzeci raz mnie tu zrespiło. Aaaa! Jezu, w trakcie przeładowania, no naprawdę. Ej, czemu jak jestem w Rosji?
Nie wiem, ja odpalam sobie Need for Speeda.
Jakoś dziwnie dzisiaj ten serwer działa.
Now wake me up when it's all over.
Fajna piosenka. Dobra, myślę, że to będzie koniec tego nagrania. Też mi się już w BF chciało grać na tym serwerze. No także do zobaczenia. Miłego dnia, tygodnia, wieczoru. Nie wiem, kiedy będziecie oglądać, więc do widzenia.